Zapraszam, zapraszam. Całe to wydarzenie nosi tytuł może dość niefortunny e, po w języku angielskim Drop Point, czyli tak mówiąc e, w, po polsku e, punkt rosy.
Wilgotność względna na chwilę obecną wynosi sześćdziesiąt jeden i pół procent. Temperatura ścianki, czyli granicy naszej, wynosi w tej chwili czternaście i dziewięć dziesiątych stopnia. Ze względu na to, że to, co chcemy Państwu pokazać, wymaga czasu, także zapraszam do dyskusji, ponieważ musimy trochę tutaj tego ciepła i tej pary wytworzyć. W tej chwili nasza temperatura, nasza temperatura granicy wynosi czternaście i cztery.
Nie no, od razu tłumaczę, to nic nie zasłaniać.
Wedle.
Jaki jest trend? Rosnący czy malejący?
Więc tak. Temperatura w pomieszczeniu wzrasta od osiemnastu stopni, kiedy byłem tutaj sam. W momencie, kiedy Państwo weszli, weszli w przeciągu dziesięciu minut temperatura nam wzrosła o cztery i dziewięć dziesiątych stopnia. Wilgotność wzrosła z pięćdziesięciu przecinek sześć procent na siedemdziesiąt siedem przecinek cztery procent. Temperatura punktu rosy na ściance tak naprawdę powinna zostać przekroczona za trzy dziesiąte stopnia w pomieszczeniu.
Czy, czy tuż, tuż.
Także yy, to jest tuż, tuż.
Nirvana.